Cześć, tu Bihana. Chciałam Wam pokazać drugą część y, mojej kolekcji gier na D S a. Pierwsza z gier, które zamierzam zaprezentować, to Heroes of Ruin na trzy D S a. Y, jest to typowy hack and slash. Grałam akurat tym kolesiem, nie pamiętam jak on się nazywał, Gunslinger bodajże, ze spluwami, czyli wiadomo, że się chodziło, miało się dwa, dwa pistolety y, w ręku. Y, sama gra, hmm, powiedzmy tak, pierwsze kilka godzin w, w tej grze jest naprawdę całkiem fajne. Później zaczyna trochę nużyć to, że potwory się bardzo powtarzają. Lokacje i wszystkie dungeony są praktycznie robione na tą samą, na tą samą skalę, w, na tym samym planie. Nie ma tam zbyt dużej losowości. Natomiast grafika w grze jest naprawdę prześliczna. Efekt trzy D robi swoje i trzeba przyznać, że bardzo się przy nim postarali. Muzyka też jest bardzo fajna. Niestety nie jest zbyt różnorodna, ale no co zrobić, to nie jest zbyt wielka gra. W środku można znaleźć w pudełku kod do samej gry. Już jest wykorzystany, więc nie musicie zatrzymywać i go spisywać, ani nic z tych rzeczy. I zamiast książeczki możemy znaleźć rozkładaną, niestety, rozkładaną taką yy, kartkę. O, to się nie popisuje naprawdę w tej grze, bo lubię książeczki. Coś takiego mnie niestety nie zadowala. Kolorowa jest, ale okej. To jest dla mnie jednak troszeczkę <laughs> za mało. Yy, tak czy inaczej gra była całkiem fajna. Można grać yy, w Heroes of Ruin razem z, ze znajomymi po necie. Yy, rozmawiać przy tym yy, przez trzy D S a. Jeszcze ani razu mi to się nie udało niestety, żałuję. Może kiedyś mi się uda z wami. Yy, kolejna z gier, czyli Kingdom Hearts. Yy, kupiłam tą grę na, na jakiejś tam promocji. Yy, byłam ciekawa właśnie, jak będzie wyglądało to połączenie Final Fantasy z, z Disneyem. No i tak, w grze są yy, pewne elementy, które mi się podobały, czyli postacie. Miały całkiem fajne charaktery. Było bardzo dużo bishonenów. To, co wiadomo, zadowoli każdą dziewczynę w sumie. Yy, ale wkurzało mnie sterowanie. Strasznie mnie też denerwowały... Hmm, denerwowało mnie to, że no praktycznie każde poziomy były bardzo podobne do siebie. Yy, a w tym opakowaniu to wiadomo. Książeczka jest gruba, fajna, są pokazane wszystkie postacie, czyli bishoneni, o których mowa. Proszę bardzo, fajni kolesie, bardzo fajni. Yy, są, o właśnie, są, jest przy, yy, są przedstawione yy, różne efekty, które może Roxas, czyli główny bohater, uzyska dzięki tam przydzieleniu odpowiednich punktów. Yy, ale bym się skłaniała jednak, że to jest gra dla dzieci. Trochę starszych, ale jednak dla dzieciaków. Również ze względu na to, że pojawiają się te postaci Disneya.
Kolejna z gier. Ninja Gaiden Dragon Sword. Bardzo fajna, bardzo mi się podobała. No wiadomo, Ninja Gaiden to jest jednak seria, w której coś się musi dziać i nie może być, o kurczę, nie może być zbyt, no chodź, nużąca. Yy, przy okazji w grze nie było aż tyle krwi, do czego Ninja Gaiden mnie trochę zazwyczaj przyzwyczaja, więc nawet mogą to... Yy, mogą w tę grę grać nie tylko dorośli, ale też jakieś tam dzieciaki trochę starsze. Sterowanie jest całkiem fajne, fabuła też, grafika jest prześliczna. Yy, bardzo mi się podobało tutaj, no muszę to przyznać, fajnie było. Książeczka sama jest gruba, kolorowa, uuu, jaka fajna babka. Ubaba. Pewnie, że ubaba, one zawsze tak wyglądają w jakichś japońskich er pe gach, przyznajcie. Yy, wszystko jest fajnie w książeczce tej wytłumaczone, jest pokazane, czyli tak jak lubię, bo kolorowe książeczki, grube, to jest naprawdę coś, na czym mam takiego świra i to jest dla mnie połowa radochy, jak odpakowuję grę zawsze. Tak wygląda z tyłu. O. Yy, kolejna gra. Yy, Pokemony. Pokemony poznałam dosyć późno. Znaczy się, dobra, akurat byłam w tym wieku, kiedy był boom na Pokemony w Polsce. Każdy kupował chipsy i się tazosami wymieniał. Akurat wtedy w podstawówce byłam. Yy, ale jeśli chodzi o grę, to Pokemon poznałam w wakacje albo troszeczkę wcześniej. Myślałam, że to będzie zupełnie coś innego. To jest akurat druga, yy, druga gra z tej serii, którą, którą kupiłam, Pokemon Black Version. Bardzo mi się podobało. Nie tak jak Heart Gold, yy, ale naprawdę była całkiem fajna. To, że się chodzi z tymi własnymi zwierzątkami, że się rozwija, że jest ten problem yy, wolności, równości Pokemonów, to było naprawdę coś, coś fajnego. No i grafika mi się strasznie podoba i muzyka. Bardzo lubię taką grafikę. Sama książeczka. Jest wiadomo kolorowa, są pokazani główni bohaterowie. Yy, później yy, liderzy z tych wszystkich yy, gym, jak to przetłumaczyć, gimnazjonów, gimnazjów. Są później Pokemony, niektóre pokazane, wszystkie te działania, jakie yy, poszczególne itemy mają na Pokemony. Yy, obrazków nie masz, to nie będę narzekać na to, bo wszystko jest dokładnie wytłumaczone. Książeczka musi mieć jednak jakieś, yy, musi mieć jednak jakieś yy, no, zastosowanie. Artbooka bym musiała jakiegoś sobie kupić chyba. Yy, pierwsza z serii Pokemonów gra, jaką sobie kupiłam, to właśnie Pokemon Heart Gold Version. Yy, widać, że to jest całe konkretne pudełko. Grube, fajne. Yy, Pokukera mam.
Już Wam go pokazuję. Pokewalker służy do tego, że łączy się z, z D S-em, do środka wpuszcza się Pokemona, czy tam przenosi, i akurat u mnie jest tym razem Mareep, czyli coś w stylu owieczki, która razi prądem. No i o to chodzi, że ten Pokemon może w środku zbierać punkty. Bierze się go ze sobą na spacer. Jak się idzie gdzieś na miasto, to się naliczają punkty. Tu w prawym dolnym rogu widać, że mam dziewiętnaście kroków tylko zrobionych. No przyznaj się, że on teraz mi siedzi w domu, ten mój Pokemon, czy tam Pokewalker raczej. Ale to jest całkiem fajna zabawka, bo Pokemon może łapać inne Pokemony na określonych lokacjach, znajduje jakieś różne itemy i tak dalej, to później wszystko jest przeniesione do samej gry. Ale co do właśnie samej gry na D S-a w środku. O. Gra wygląda jak to gra. Pudełko jest fajne, złote, tak jak nazwa zobowiązuje do tego. Sama gra, oj, straciłam na niej pięćdziesiąt parę godzin chyba z życia. To nie jest aż tak dużo, jak się pomyśli o tych największych R P G-ach, jakie są dostępne. Sama książeczka jest kolorowa, wiadomo, wszystko jest fajnie w niej wytłumaczone. Jak na pierwszą grę z Pokemonami, to muszę powiedzieć, że się w ogóle nie zawiodłam, była świetna. Bardzo mi się podobało, że Pokemon chodzi za, za bohaterem i <laughs> inaczej się zawsze zachowuje w zależności od, w zależności od tego, gdzie się jest, jaki ma humor. To było naprawdę bardzo fajne i w Pokemon Black mi tego brakowało. Może to wznowią w, w dwójce, bo ma być Pokemon Black and White dwa wydawany jakoś w październiku. Na D S-a normalnego, nie na trzy D S-a. Yy, niedawno sobie kupiłam yy, Pokemon Mystery Dungeon yy, Blue Rescue Team. Yy, ta gra może nie ma aż takich super ekstra re-, yy, recenzji. siedemdziesiąt parę punktów ma chyba na Metacriticu. Yy, z tego co się orientowałam. No, a skoro była tylko za trzydzieści, trzydzieści dziewięć złotych, no to grzech nie skorzystać. Yy, w tej grze się podobno robi na początku jakiś quiz. Yy, odpowiada się na pytania szczerze oczywiście, nikt nie kłamie. Yy, no i później w zależności od tego, co wyjdzie w tym quizie, to się jest odpowiednim Pokemonem. No i później idzie się ratować chyba innych. Przynajmniej na to by wskazywała nazwa, tak myślę. Yy, w środku, wiadomo, cartridge, jakieś tam reklamy, książeczka. Yy, wszystko wygląda tak słodko, cutaśnie, że po prostu ach, lubię takie gry. Jestem bardzo dziewczyńska czasami. Tu są dostępne Pokemony, domyślam się. Yy, jeszcze nie robiłam sobie tego quizu, więc ciekawi mnie, co mi wyjdzie. Nie każdy chce być Pikachu na szczęście, no ale zobaczymy. Bardzo mi się podoba gra. Czekam, aż skończę wszystkie Zeldy i wtedy się na pewno za to zabiorę. Yy, kolejna gra, też Pokemony. Pokemon Mystery Dungeon Explorers of Darkness. Yy, to jest chyba bardzo podobna gra do, yy, do tej poprzedniej.
Mm, również w nią nie grałam, no bo z tych samych względów, o których wspominałam przed chwilą. Książeczka praktycznie wygląda bardzo podobnie. To jest prawie że to samo. Yy... Bardzo mi się one podobają, że są takie kolorowe. Takie słodkie, lubię takie rzeczy. No co na to poradzę, jestem dziewczyną. Yy, są bardzo dokładnie wyjaśnione wszystkie elementy, ale w Pokemonach yy, tak zazwyczaj jest. No jako to, że to jest gra kierowana typowo dla dzieci, to co się dziwić. Yy, teraz gra, która nie jest na pewno dla dzieci przeznaczona. Oj. Yy, Resident Evil Revelations. PEGI szesnaście. Yy, jeszcze w nią nie grałam. Z tego względu, że nie, że nie miałam czasu, tylko <laughs> dobra, boję się trochę. To oko, które tu widzicie, jak się włączy, to jak się gra odpali na D S-ie, to zaczyna tak mrugać strasznie. A ja niestety mam tak, że nie lubię rzeczy z oczami wszelkich. Yy, ale z tego, co przeglądałam sobie, bardzo fajne, podoba mi się właśnie ten design z tymi smugami krwi, to bardzo fajnie wygląda. Yy, idealnie się wpasowuje właśnie w taką, w ten klimat tej yy, gry, tego, tej odsłony Residenta. No, każdy Resident taki jest, bądźmy szczerzy. Yy, książeczka nie jest może zbyt obszerna. Jest kolorowa, ok. Są wytłumaczone najpotrzebniejsze rzeczy. Nie ma niczego zbędnego według mnie. Troszkę szkoda, bo takie książeczki, jakie były kiedyś wydawane, no to było naprawdę coś. Yy, ale w to sobie pogram przy okazji. Mam nadzieję przynajmniej, że się nie będę bała aż tak. Yy, Tears of the Abyss to jest R P G. Yy, to jest jedna z wielu odsłon akurat tej serii. Posiadamy tylko na razie chyba jedną na D S a. Jeszcze inną na PlayStation mi się kojarzy, ale to bym musiała sprawdzić później. Yy, to jest wszystko w trzy D, bo to jest, widać, Nintendo trzy D S. Yy, hmm, przegrałam w tą grę na razie kilkanaście godzin, albo dwadzieścia parę, już teraz nie pamiętam. I na początku myślałam, że ten główny bohater, czyli koleś w superowych czerwonych włosach, też chce takie, jest straszną piczką. No ale na szczęście się okazało, że nie jest aż taki zły, jak myślałam. Postaci są bardzo fajne. Każda ma y, osobny typ charakteru. Bardzo fajne są dialogi między nimi, no ale to jest japoński R P G. Do czego się można spodziewać. Wielkim minusem w tej grze jest dla mnie książeczka, no ale tego się zawsze czepiam, jak jest czarno-biała. Jest obszerna, ale nie jest kolorowa. <laughs> Kolorowe książki z obrazkami, tak dajcie mi. Yy, no ale sama gra jest fajna. To jest taki typowy japoński R P G. Polecam każdemu, naprawdę. Świetnie się grało. Teraz mój absolutny faworyt. Mój numer jeden, jeśli chodzi o wszystkie gry, przebiła mi nawet Dragon Age jedynkę na P C T, czyli The Legend of Zelda Ocarina of Time. Nie grałam nigdy w Zeldę na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Yy, a kupiłam sobie ją, dobra, mąż mi ją kupił na trzy D S a. I po prostu to jest majstersztyk. Jest gra taka, że po prostu skończyła się yy, i się popłakałam, bo po prostu tak wspaniała.
Był pełny zagadek, była trudna niesłychanie miejscami. Musiałam po prostu się powstrzymać, żeby D S-a nie wywalić za okno, ale to była jedna z najlepszych przygód, jakie naprawdę miałam w życiu, jeśli chodzi o gry. Była genialna, świetna muzyka, grafika. Koji Kondo, kompozytor y, główny y, do całej tej serii, jest po prostu dla mnie mistrzem. W środku nie znajdujemy książeczki, znajdujemy właśnie to, co widzicie, czyli w miarę obszerne, powiedzmy, y, wytłumaczenie, jak grać, jak trzymać trzy D S-a, żeby ten efekt trzy D nam nie uciekał. Przy okazji powiem Wam, że grałam kiedyś pod rząd pięć sześć godzin na y, trzy D S-ie, właśnie w Zeldę z tym efektem trzy D. Oczy mnie w ogóle nie bolały. Super wszystko y, wyglądało. Później jak wyłączam ten efekt, to raziło mnie trochę to, że nie, że nie ma tej przestrzenności w grze. <sighs> Świetna jest naprawdę. Link jest hot, jak nie wiem, jak jest dorosły. Przyznaję to. Jest świetny. To jest gra, którą po prostu bym poleciła każdemu, kto nigdy nie miał styczności z komputerami. Żeby przeszedł i żeby naprawdę wsiąknął i wpadł, bo to jest coś pięknego, świetnego i tak dalej. The Legend of Zelda Phantom Hourglass. To jest coś, co właśnie teraz kończę. Zostało mi jeszcze do przejścia dwa dungeony bodajże. To jest trochę inny typ gry niż Ocarina of Time, bo to... Okej, to nie jest taki przygodowy jakby... Yy, dobra, może nie R P G, bo Ocarina to nie był R P G, ale no po prostu jest taki klimat. Ta gra jest bardziej yy, łamigłówkowa. Jest bardzo dużo yy, zagadek w tych wszystkich dungeonach. Yy, innego typu niż to było w Ocarinie. Grafika jest inna. Yy, to jest Link, który yy, jest podobny do tego z Minish Cap, ale jest słodki, miły, kochany. Muzyka też jest bardzo fajna. Wielgachnym plusem jest yy, kapitan, yy, jak on się nazywał, jejku? Linebeck, tak? Linebeck, chyba tak. Yy, koleś ma po prostu takie cięte poczucie humoru. Jest absolutnym piratem, który by tylko leciał na kasę, wszystko dla niej zrobi. Własną matkę ją sprzedał, teściową, całą rodzinę i tak dalej. Ale jest naprawdę fajny. Jego teksty <laughs> nie to, że ratują grę, żeby ona była jakaś kiepska, ale naprawdę są świetnym dodatkiem. Yy, książeczka jest fajna, kolorowa. Wszystko w niej jest dokładnie wytłumaczone. Wiadomo, że Linkowi yy, towarzyszy wróżka w rozgrywce, tak jak było w Ocarina of Time. Yy, podoba mi się. Na razie dopiero z dwa, trzy razy się strasznie wściekłam w czasie grania i chciałam z trzy D S-a rozwalić na ścianie. Yy, co przy Ocarinie było naprawdę niczym, bo jak grałam w Ocarina of Time, to miałam praktycznie tak robić w każdej godzinie gram. No, ale to świadczy o tym, że gra naprawdę była ciężka i przez to fajna. Yy, The Legend of Zelda Spirit Tracks. Jeszcze w nią nie grałam. Grafika jest taka sama jak yy, Phantom Hourglass.
Yy, na razie słucham muzyki z tej Spirit Tracks i soundtrack jest po prostu prześliczny, bardzo mi się podoba. Oczywiście, że uważam, że Ocarina of Time ma fajniejszy, yy, ale jednak jest kilka takich utworów, które są dla mnie yy, majstersztykiem. Piękne są. Wiadomo, że Link ma w grze szereg użytecznych jakichś narzędzi, bardzo mnie ciekawi, co to jest. Jeszcze nie grałam, więc jestem ciekawa. Yy, ale fajnie się zapowiada. Myślę, że nie będę zawiedziona tą grą, jeżeli ją odpalę wreszcie. Co już będzie niedługo, bo już chyba zostało z dwie trzy godziny grania Phantom Hourglass. Książeczka. Tak jak poprzedniej, kolorowa. Postaci yy, przedstawione. Później sterowanie, co do czego służy w grze, jak się poruszać, bla bla bla. No czyli norma. Tak jak zawsze jest w Zeldzie. Moja ostatnia gra na D S a. Solatorobo, Red the Hunter. Red, czyli ten koleś tutaj, lisek. Bardzo fajnie przedstawiony. Yy, on jest po prostu łowcą nagród. Podróżuje w tym robocie, który tutaj widać. Mniej lub bardziej. Yy, w czasie gry można tego jego robota jakoś usprawnić, yy, dodać mu pewne części, yy, podkręcić mu niektóre, yy, niektóre cechy, co jest bardzo fajne. Yy, sama gra nie jest jakoś yy, bardzo skomplikowana. Czasem bossowie mogą sprawić różne trudności. Bardzo mi się podoba grafika, jest bardzo fajna, kolorowa. Yy, taka <laughs> dobra, japońska, podoba mi się po prostu. Yy, a coś, co jest naprawdę absolutnym hitem w tej grze, to dla mnie opening. I, no, czyli intro w grze. Jest po prostu przepiękne, yy, jak do jakichś takich najlepszych yy, anime. Naprawdę, bardzo fajnie się tego słucha. Miałam etap, że słucham tego po czterdzieści razy dziennie, albo i dłużej. Po prostu było zapętlone non-stop. Książeczka. Kolorowa. Wszystkie postaci yy, widać są takie bardziej, dobra, zwierzątkowe. Kotki, pieski. Akurat mi się taki styl podoba. Yy, historia nie jest jakoś wyszukana, ale wiadomo, to nie jest jakiś wielgachny R P G, żeby, yy, żeby tym, żeby tym się aż tak przejmować. Yy, tutaj są przedstawione poszczególne wyspy, do których Red na tym swoim yy, robocie, dobra, może nie na robocie będzie latał, ale na specjalnym statku powietrznym. I każda wyspa to oczywiście inne zadania. Yy, no i właśnie te zadania czasem były bardzo wkurzające, bo się bardzo, bardzo powtarzały. Ale ogólnie bardzo fajna gra. To były wszystkie gry, jakie Wam chciałam pokazać yy, z mojego D S a i z mojego trzy D S a. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś zobaczycie jakiś mój filmik. Dzięki za uwagę. Cześć!